Siema, to znowu my, Dziko T V.
Siema, to znowu my, Dziko T V. Dzisiaj mamy challenge kilka rodzajów darta. Z racji tego, że jesteśmy na basenie, nagramy pool darta. Ja i Anastazja będziemy mieli takie strzałki, a tu jest nasza tarcza. Więc zaczynamy!
Dziko T V.
Anastazja jest pierwsza i z racji tego, że Anastazja jest młodsza, yy, rzuca z połowy basenu, a ja z końca basenu. Oddaję głos sędziemu.
Anastazja, stań proszę w połowie boiska. I każda z naszych zawodniczek, nie tutaj, kawałek tu, każda z naszych zawodniczek ma po pięć strzałek. Więc zaczynamy.
Więc zaczynamy.
No rzucaj.
Pięć.
To było chyba siedemnaście, nie? jeden na trzy i trzynaście na końcu. Dobrze, dwie strzałeczki jeszcze. Sześć i pięć. Okej, to teraz Wiki. A, dobrze, Wiktoria tak samo, pięć rzutek. Możesz zaczynać. Jeden punkcik i trzy. I ten się nie udało. Dobrze. Wiktoria gotowa. To rzucaj. Chyba pięćdziesiąt. Czy nie? I ten drugi na pewno dziewiętnaście.
Widzowie, a macie jakieś pomysły, co, co, jak można się bawić w basenie? Albo jak macie jakieś pomysły, co w ogóle robić w wakacje, to napiszcie w komentarzach. A może ktoś chce być też pozdrowiony, to napiszcie też nam komentarz. A najważniejsze, jak się podoba, to łapka w górę i subskrypcję. Witamy w rundzie drugiej w parkowej wersji darta. W pierwszej turze będziemy mieli trzy takie lotki i tam, gdzie się zatrzyma, to tyle punktów zdobywamy. Ja rzucam pierwsza z pięciu kroków, a Anastazja z trzech.
Wiktoria gotowa? No to rzucaj. Eee, Lewo, ty, ty, te, te, no i super. trzydzieści i dwa razy po dwadzieścia, siedemdziesiąt punktów, brawo. To tak jak było widać, tam było jednak sześćdziesiąt punkcików i teraz Anastazja gotowa? To rzucaj. Oj, troszkę za mocno. Puls. Ups. Troszkę mocniej. Dobra, to się nie udało.
Druga tura to to samo, ale z woreczkami.
Wiktoria, czy jesteś gotowa na drugą turę? Ha, to rzucaj. No, ekstra. Brawo, brawo, brawo. Brawo i pi. Dobra, to tak jak to dokładnie widać, są dwa na zielonym, czyli sześćdziesiąt i jeden, dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt punktów, aż brawo. Anastazja, twoja tura, czy jesteś gotowa? To proszę bardzo. Brawo. Super. No, pięćdziesiąt punktów. Bardzo ładnie.
A trzecia tura to są niebieskie strzałki znane z poprzedniej rundy.
Wiktoria, czy jesteś gotowa na tę ostatnią turę? To proszę bardzo. Ło, pięćdziesiąt. Tak. pięćdziesiąt. No i super. Stuwa. Anastazja gotowa do ostatniej tury. O, widać gotowa. No, rzucaj kolejnym. B, J, D, Trochę za mocno. Piętnaście na B, A, O, P, B, E, E, dawaj, pięćdziesiąt. Brawo, no jest pięćdziesiąt, brawo. osiemdziesiąt punkcików, super.
Runda trzecia. Teraz będziemy rzucać naszymi lotkami do naszej bramki. I punkty. Do, dolne rogi po pięć, środek po dziesięć, a górne rogi po dwadzieścia.
Czy Wiktoria jesteś gotowa? Tak. Więc runda trzecia, tura pierwsza, start. Jest! Tak jest, dziesięć punkcików. E. Na wysoko. E. dwadzieścia punkcików, brawo. Stacja, runda trzecia. Super. Brawo.
No a też trzydzieści punkcików, ja Wiktoria, brawo.
Tura druga z tymi niebieskimi strzałkami, punkty tak samo.
Gotowa? Ha. Proszę bardzo. Hmm, no wpadło, no liczy się. No tu niestety nie. No i brawo, dwadzieścia punkcików. Anastazja, czy jesteś gotowa na tą drugą turę w trzeciej rundzie? A to proszę bardzo. A razie się nie udało, może teraz? Anastazja? Dobrze, jest pięć punkcików. O, dwadzieścia pięć punkcików. Brawo.
Ostatnia runda. Nasza mała brameczka. Jak się rzuci, to ma się dziesięć punktów i rzucamy wszystkim, co do tej pory rzucaliśmy.
Wiktoria gotowa na finałową czwartą rundę? He. To rzucaj, czym masz? Wow. Y. Nie liczy się. I ta, i ta. Przypominam, dziesięć punktów za trafienie środek. I ta, na pięcie. Eee, tu jedzie. Mocnym świecen jadą. Imitacja dzienne. Pięć punktów, ja zero punktów na stan. Jest, na koniec dyszka. Anastazja gotowa ostatnia runda. To rzucaj. Jak chcesz, tylko masz trafić tam do środka. Fajne wprost bardziej bramki. No niestety. Prawie. Prawie. Kurde, bliziutko. O. U co? No i to tylko raz się udało, to nie jest tak łatwo. No, ostatnia próba. Nie to. Dobra, tu się nie udało niestety. W tym odcinku wygrała Wiktoria. Gratulacje.
W tym odcinku to już na tyle.
To majtujcie.
Subskrybujcie,
To majtujcie.
udostępniajcie, a róbcie co chcecie. Buziaczki, serduszka, pa!